Zadanie 1.31. Na rysunkach na następnej stronie są przedstawione wykresy funkcji, które powstały w pewnym przekształceniu wykresu funkcji wykładniczej f od x równa się 3x, gdzie x należy do R. Podaj wzory tych funkcji. Ok, to teraz tak. Na początku przypomnijmy sobie małą teorię. To jest po odbiciu symetrycznym wykresu funkcji y równa się f od x względem osi OX otrzymamy wykres funkcji y równa się minus f od x. Po odbiciu symetrycznym wykresu funkcji y równa się f od x względem osi OY otrzymamy wykres funkcji y równa się f w nawiasie minus x. To jest nasza teoria, na której będziemy się opierać. Następnie musimy sobie ustalić, jak wyglądała nasza pierwsza funkcja, czyli y równa się f od 3 do potęgi x. Czyli tak, y równa się 3 do potęgi x. Aby móc ją narysować, rysujemy sobie tabelkę x i y. X sobie wyłonimy 3 minus 1, 0 i 1. I mamy 3 do potęgi minus pierwszej to jest oczywiście 1 trzecia. 3 do potęgi 0 to jest oczywiście 1. No i 3 do potęgi pierwszej to jest oczywiście 3. Mamy tutaj wykres, zaznaczymy te punkty. Minus 1 i 1 trzecia będzie gdzieś tutaj. 0 i 1 będzie gdzieś tu. 1 i 3 będzie gdzieś tutaj, czyli ten wykres wygląda nam jakoś tak. Dość pięknie. To jest nasz wykres początkowy, ten, który mamy tutaj 3 do potęgi x, czyli y równa się 3 do potęgi x. Dobra. Co się dzieje w podpunkcie A? W podpunkcie A patrzymy się najpierw na te punkty, tutaj najbardziej obligujące, czyli te. Tu jedynka przeniosła się na minus dwójkę. I oprócz tego odbiło nam się to względem osi x-ów. Czyli jeśli nam się to przeniosło w podpunkcie A O 1 w dół i o minus odbiło się względem osi x. No to patrzymy względem osi OX, OK, czyli minus dodajemy przed wzorem. No to spoko, czyli mamy y równa się minus 3 do potęgi x i poszło jeszcze jedną jednostkę w dół, czyli minus 1. Następnie patrzymy przykład B. Przykład B nam się nie odbił względem żadnej osi, tylko przesunął nam się punkt. Punkt początkowy był tutaj. O, a teraz przesunął się o raz o dwie jednostki tutaj. 2. Czyli w takim razie przesunął się w prawo czy w lewo? Przesunął się w lewo, czyli robimy plus 2. Czyli y równa się 3 do potęgi x plus 2. Prawo, lewo jest na odwrót. Bardziej nam się kojarzy, że jeśli w lewo to jest minus, a w prawo to jest plus, no ale niestety jest tutaj na odwrót. Przykład C. W przykładzie C, czy ten wykres nam się odbił? Nie odbił się, natomiast na pewno nam poszedł chyba w dół. Patrzymy się, szukamy tego naszego obligatoryjnego punktu. Punkt 0,1. 0,1 zrobił nam się moim zdaniem tutaj. Tu. O, czyli nie dość, że on poszedł o 1 w dół, to jeszcze poszedł nam o 2 w prawo. Czyli zapisujemy sobie przykład C. Y równa się 3 do potęgi x. W prawo poszedł nam o 2, czyli minus 2. W dół poszedł nam o 1, czyli minus 1. I przykład D. Dobra, co się działo w podpunkcie D? W podpunkcie D, moim zdaniem, nie dość, że ten punkt 0,1 poszedł nam w górę tutaj, o 2 w górę, to jeszcze odbił się, zobaczcie, że jest na odwrót. Widzicie, tu jest taka długa, długa linia. Odbiło nam się to względem osi Y. Jeśli nam się odbija względem osi Y, to ten minus nam się robi, minus się robi w tutaj f od minus x. Czyli będzie to wyglądało w ten sposób. Y równa się 3 do potęgi minus x, a oprócz tego poszło jeszcze 2 w górę, czyli plus 2.